Siema, jestem Morświn, a dzisiaj jest ze mną Michał.
Siema.
Dzisiaj gramy OG Cupa i w każdej rundzie koło fortuny będzie decydowało o tym, co będziemy mogli robić w każdej rundzie. Ja już lecę na koło fortuny.
I zalosuj nasze pierwsze utrudnienie.
Pierwszą rundę będziemy grać tylko legendarnymi brońmi.
Oj, oj, oj.
Dlatego zobaczymy, jak nam pójdzie.
Zostawcie łapkę w górę i subika, i komentarz. OG Cup. Dobra, już slutuję pierwszą skrzyneczkę. Niestety zielona, więc nie mogę jej wziąć.
No to nieźle. Nawet nie wiem, tutaj będzie tak ciężko znaleźć.
Mam beczkę, a możemy się leczyć też? Można się leczyć? I zielonymi na przykład?
Ta, tylko bronię musimy mieć legendarne.
Dobra. Myślałem, że mi coś wydropiło legendarnego, ale mam tylko beczkę. Sobie wbiję moją jedyną legendarną rzecz. O, już pierwsze punkciki. Może jakiś minigun na ziemi będzie leżał.
Dobra, dalej ten.
Albo jakiś, nie wiem, granatnik.
Nie jest... A nie, tutaj dowali, ale nie wszystko. Krzaka.
Ja myślałem, że coś złotego.
Jest.
<laughs> Ja walę.
Kamperka. Jest coś złotego.
Gdzie? Yo! To jest pułapka, to jest pułapka.
Maszyna taka, co się stawia.
Aha, serio?
No, stawiasz i strzelasz z niej.
No to podczas walki postawimy sobie. Postrzelamy z niej.
Dobra, co ona, bo ja nie...
Mam tu skrzyneczkę.
Masz leczenie? Na biało?
Mam meda.
No dobra. Dawaj zona.
Czepiaki nie, bo to jest broń w sumie. A, chyba będę dead. Nawet jak nie od tych typów, to od zona. Da, zginąłem od zona. Kurde, ciężkie wylosowało się. Bez broni.
Fioletowy ten. Heavy pompa.
Skarb. A.
Ale mam bunkier.
Złoty bunkier, nice.
O, tu można ten... To w automacie... O, jest minigun.
Jest! Pierwsza broń.
To w automacie można też było sprawdzać.
No.
Za te macy można kupić.
Pierwszy typek.
A ten minigun jest słaby.
Oj. No dobra, ucieknij im. O, RPG, ale... Ty. Ej, Marcin chciał oszukać. Może go zabijesz, ale wątpię. No.
On też ma miniguna. Troszkę główka boli.
On chyba troszkę lepiej nie strzela. Może jeszcze po moją kartę szybko zdążysz.
No pewnie pobiegnę. Tam jest coś fioletowego.
Ja za fioletowym to by było łatwo. Chyba o zabiwie.
Gdzie?
A.
O kurcze. I on miał złoty karabin.
Top 6. Jakbyś go zabił, to byś miał.
Dobra, już losuję.
A wylosowało się coś lepszego, bo w tej rundzie 80% bez broni.
Tylko jedna broń.
Lepiej, ale tylko możemy sobie wybrać jaka?
Tak.
Dobra. <laughs>
Nie mogli wymieniać, ale tylko jedną broń będziemy mogli brać.
Okej. Nie będzie już można wymienić.
Znaczy, będziesz mógł wymieniać sobie, jak znajdziesz coś lepszego, ale tylko jedną bronią będziesz mógł grać.
Dobra. Dobra, więc szybko się ich pozbędziemy.
Jedną bronią.
No. Najlepiej, żeby na starcie chociaż kogoś zabić, wtedy też jakby nie mają lootu.
Dobra, ja tu mam skrzyneczkę.
Dobra, ja już mam pompę, więc na razie ją będę miał.
Minigana złotego teraz mi akurat wypadł. O, nieźle.
Dobra, na razie biorę to.
Ziomek jest w kampie jakiś. Dead.
Nice. Jego duo idzie.
Broń bierzemy.
Dobra, on tu będzie.
Dobra.
Na tych domkach jest ta dwójka druga. Widzę tego zioma.
Ucieka.
To.
Dobra.
Nie ma karty.
Ja mam pompy. O, mam na mnie są te typy chyba. A na mnie.
Shotgun. Chyba sobie wezmę.
Rzucił forta, chodź. Nie mam masów.
Gdzie? Tam.
Gdzie? 80? No white'a.
Karta ma. 20 white.
Ale.
Head.
Nice. Dobra, zrewivej mnie, ja się odbiję od parasolki.
Dobra, taka taktyka bym sobie zostawił.
No taktyk jest spoko, bo szybko strzela. Dobra, to teraz losujemy utrudnienie na tę rundę. Zlosuj.
Epickie bronie.
<laughs> Dobra, były legendarne, czyli złote bronie i teraz będą epickie. <laughs> Wcale nie wiedzą o mnie już. Wjeżdżamy w nich.
Nie wiem, no można niby wjechać.
Żeby coś się działo. Cztery aż tak? Oj.
Oj, oj, oj.
<laughs> Oj, ja też dostałem trochę. I chyba myślę, że jesteśmy słabi.
Ja zaraz ostro wjeżdżam.
Jest na mnie. Dead?
Nice.
Zabiłem go. O, miał fioletową broń jakby co.
Dead.
Nice. No i dobra, mamy...
Ja też mam fioletową broń.
Jaką? Bo ja u mnie ma jakiś karabin.
Kałacha.
U mnie ma jakiś termowizyjny karabin.
A no to git. Mam do ciebie meda.
Wjechali taka, zostali porobieni.
A nie, dobra, ty masz.
Ja mam, ja mam.
Mam biga.
Dobra, to już mam dwie brońki.
Też mam dwie.
Tylko że mam trochę słabsze niż ty. Jakiś karabin. Zawsze coś, bo tego porobiłem tak ostro z tej 50, że...
Oj, to wełna.
Tu jakiś typek tu leci. No, ty.
Gdzie on jest? A dobra, widzę go. On ma snajpę.
Z tej broni ten.
No, to jest fioletowa snajpa na pewno.
Idziemy.
Albo niebieska jeszcze może być.
Albo złota.
40.
To jest solo? A jego duo idzie, jego duo idzie. Mafia... Oj, ale mnie wywalił.
Trapa postawił.
Jego duo to jest. Się leczy.
Jakbym miał te granaty jeszcze, to by było.
Kraka mają we dwóch.
Ale ten karabin jest niecelny. Krak?
Nice. Dead?
Chyba kolejni są za nami.
Leży.
Tak, kolejni są za nami. Nice.
Dobra, leży. Nice.
Oni mieli wszystko złote. Snajpę, dobra. Biorę snajpę. I jak coś tu są goście. Ze sztucerem ktoś tu mnie chciał snajpić. Dobra, idziemy do domu, bo nikogo nie ma.
3, 4. Nic nie dałem. Dobra, chodź do pana, chodź do pana.
Jest na plecach! Dead. Ale mi wyrąbał.
Ty, szybko musimy iść.
Stary. Nie wiem, czy ja dojdę. Dobra, losujemy kolejny ten. To sobie usunę te epickie bronie teraz. Dwa rogi mapy.
Dobra, teraz losuj.
Dwa rogi mapy.
Uuu, który bierzesz?
No na karkołomnym nikogo nie ma. A nie, dobra, ktoś jest. Było jedno. No, jedno było.
U mnie pewnie dużo.
Musiał jakoś ich wyjaśnić szybko.
A u mnie na pewno jedno było.
Ja cię nic nie trafiłem.
<laughs>
Zaraz się wyłożę, naprawdę.
Będzie twój ładny aim też. U mnie trzy duo chyba lecą. Ale spokojnie, tutaj spokojnie.
No to nieźle. A i gościu się wyłożył od swojego granatu.
A prawie cię wykańcza, stary. To już lipa, chyba będę grał sam. To chyba będę też, stary. Może jakoś... Jakiegoś Martoza walnę.
O!
<laughs> No to Martos. Martos byłby dumny.
<laughs> O ja nie mogę. Jesteśmy top 2,5 koła. I mamy 4 gry. Dobra. Dobra, wylosuj nasze utrudnienie.
Dobra, tylko usunę już te... Które to było? O, dwa rogi mapy. Lecimy.
No.
Bez budowania.
Ojej. Bez budowania na budowaniu. O ja cię.
Myślę, że ja dostałem jakiś rewolwer.
Ja w ogóle nic nie dostałem.
Fioletowy rewolwer dostałem, no przecież...
Okej. Można brać jakieś ekstra brońki, ale...
O, budowli nie można stawić. To jest lipa.
Rozsadziłem cały budynek. Ty, bo ja w ogóle postawiłem jedną budowlę. Przez przypadek. Chyba będę dead, stary. Yo! No ja... Nie, dobra. Jeśli mam to, no nie, no stary.
Lecę na ciebie. Złoty skar.
O, jakiś typek na mnie idzie. Jakiś typek jest w budynku, chodź.
Którym?
Tu, jestem za ścianą i piję beczkę.
A gdzie on jest w tym budynku?
Tam w oknie.
Tam?
O. Widzisz chyba kroki. O tu był wtedy. O, to jest duo. Bo ja zbudowałem coś, ja to skolapsuję. Żeby nie było.
O, widzę ich.
Pamiętaj, nie buduj. Bo ja już budowałem.
A to jest to duo, co wtedy ja już uciekałem od nich.
Jestem na jakiś typu forcie.
Dobra, ja ten skolapsuję to.
White'a ma? Leży?
Nice.
On by nie miał lutu tak samo jak ja.
Dead.
Dobra.
Dobra, te granaty sobie wezmę, bo tak. Ziomki. Idę na forto tego.
Nic nie zbudowałem, dobra. On wszedł do niego, on wszedł do niego. Jego duo idzie w krzaku jest.
Dead.
Jego duo ma white'a, jego duo ma white'a.
Dobra.
Idę w niego. On nie mogę budować, Jezu.
To gdzie ty chcesz? Gdzie on jest?
On gdzieś tu jest, on się chyba tu gdzieś kampi. Bo on tu gdzieś był.
Dobra.
Albo się kampi, albo uciekł stąd. Musiał uciec. Dobra.
Losujemy kolejny raz, co my mieliśmy teraz bez budowania. To lecimy.
No.
Zamieniamy itemy co fraga.
Uuu. Mój chyba ulubiony challenge.
To nieźle.
Dużo osób leci.
Bez kitu trochę leci ludzi.
Ja właśnie myślałem, że nikt nie poleci, no. Możemy brać sobie w końcu, robimy co chcemy, tylko i zabijemy kogoś to. Kurde, ja mam duo w budynku moim.
Czemu nie mogę wejść przez okno, halo?
Mam killa chyba.
Jak ziomek nic nie będzie miał, to zostawiasz wtedy to, co masz.
Dobra, dead. A no właśnie, bo jeszcze muszę się z nim zmienić. Miał kałaszka. O, jego duo mnie zabił.
A ja nie wiem, czy ja zaraz nie zdechnę.
Przeżyj ty, stary.
Chyba ziomek był.
No.
A. Jeszcze z tyłu mnie jakiś wziął.
No to ładnie nam poszła ta rundka.
Bardzo.